Zespół Wilki grał na 61. KFPP w Opolu w tym roku. Podczas gdy muzycy dostarczali rozrywki zgromadzonym pod sceną widzom, w domu jednego z członków ekipy rozgrywał się prawdziwy dramat. Pożar strawił dorobek całego życia, spis treści, pożar w domu członka ekipy Wilki. Miniony 61. Krajowy Konkurs Polskiej Piosenki zgromadził w trakcie 3 dni na scenie szereg znakomitych artystów, w tym Roberta Gawlińskiego z zespołem Wilki, którzy wystąpili 1 czerwca. Pożar w domu członka ekipy Wilki. Niestety, w chwili, gdy zespół i ekipa techniczna dbali, by zgromadzeni na opolskiej widzowie świetnie się bawili, w domu jednego z członków ekipy rozgrywał się dramat. Zdjęcia, które pojawiły się w sieci, mrożą krew w żyłach. 1 czerwca 2024 roku w moim mieszkaniu doszło do groźnego pożaru. Bezlitosny żywioł zniszczył znaczną część mojego mieszkania, a co najgorsze, także mieszkania moich sąsiadów. Sytuacja jest trudna zarówno dla mnie, jak i dla innych mieszkańców budynku. W jednej chwili straciliśmy spokój i poczucie bezpieczeństwa, wyjaśnia poszkodowany na założonej na dedykowanym portalu Szczytny Cel. Pyl zbiórce. Zawsze starałem się radzić sobie z trudnościami samodzielnie, ale tym razem postanowiłem zwrócić się do ludzi o złotych sercach z prośbą o wsparcie. Moim marzeniem jest odzyskać własny dach nad głową, mój własny kąt. Aby to osiągnąć, konieczny jest kosztowny remont mieszkania, dodaje, wyjaśniając, że pragnie pomóc również poszkodowanym sąsiadom. O pomoc apeluje również zespół za pośrednictwem mediów społecznościowych. Kochani, naszemu przyjacielowi i członkowi ekipy technicznej spłonęło mieszkanie. Bardzo prosimy o pomoc w udostępnieniu zbiórki i wpłacie kilku złotych. Dziękujemy, napisali.